Us, cześć, witam Was serdecznie na ko- w kolejnym filmie. Dzisiaj przygotowałam dla Was krótki trening, który możecie zrobić albo raz, albo dwa razy. Tyle, ile macie sił. Ok, zaczynamy od prostych przysiadów. Pamiętajcie, żeby wcześniej się rozgrzać, a po treningu się rozciągnąć. A teraz zaczynamy ładny trening, zaczynamy od przysiadów. Hop. Hop. Jeszcze troszeczkę, plecy proste, brzuch napięty. I jedziemy. Hop. Hop. Ostatni raz. Ok, rozluźniamy. Uwaga, będziemy robić cztery kolana w wersji prost. To jest wersja prosta. W wersji trudniejszej, którą właśnie będę robić. Skaczemy. Hop. Jedziemy. Dwa, trzy, cztery. Zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery. Druga strona. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery. Zmiana. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop. Raz, dwa, trzy, cztery. Hop. Mamy to. Kolejne ćwiczenie będziemy robić za kroki. Kroczek do przodu, łapki na bioderka. Łapiemy oddech. I jedziemy. Proste plecy, brzuch napięty. Schodzimy niziutko. Hop. Hop. Jeszcze trochę. Damy radę, damy radę. Jeszcze troszeczkę. Hop. Hop. Kolejne ćwiczenie, podnosimy kolanko, kopnięcie. Kolanko, kopnięcie. Przeplatamy dzisiaj treningi siłowe z takim kardio. Hop. Jedziemy. Hop. Hop. Możemy sobie tu rączką hop, pomóc w pewnym sensie. Hop. Jedziemy mocno. Hop. Hop. W wersji łatwiejszej możemy tylko podnosić nóżkę, tak? Ale skaczemy, staramy się mimo wszystko, mimo, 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 mimo wszystko skakać. Ok. Uwaga, kolejne ćwiczenie, będziemy, będziemy iść krokodylkiem. Uwaga, robimy krokodylek, wstajemy, otwieramy bioderko. Hop, hop. Idziemy do przodu, hop. I otwieramy mocno bioderka, super. Hop. I do góry. Hop. Raz, dwa. Idziemy i wstajemy ostatni raz. Hop, hop. Ostatnie ćwiczenie. Zwykłe kopnięcia na brzuszek. Trzymamy łapki w górze. Uwaga i kopiemy. Hop, hop. Przez dwadzieścia sekund tylko kopiemy. Hop, hop.
Uwaga, to jest ostatnie ćwiczenie na nogi. Zaraz przechodzimy do ćwiczeń na ręce, gdzie będzie dużo uderzeń. Hop. Jeszcze trochę. Rozluźniamy. Kolejnym ćwiczeniem i pierwszym ćwiczeniem na ręce będziemy robić kroczek i uderzenie, ok? Uwaga, idziemy. Hop, hop, hop. Skaczemy. Trzymamy gardę. Hop, hop. I z uśmiechem skaczemy. Hop, hop. Sama przyjemność. Łatwo. Tak, jeśli ktoś ma z tym problem, to kroczek, hop. Ale mam nadzieję, że to jest takie łatwe, banalne, że każdy da radę poskakać. Powtarzamy na drugą stronę. Pamiętamy każde ćwiczenie, jak robimy na jedną stronę, musimy powtarzać na drugą, żeby było ładnie wszystko symetrycznie. Jedziemy, hop, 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 hop. Jedziemy, jedziemy. Cały czas, cały czas, hop. Już tak nam niewiele zostało do końca treningu. Hop. Dlatego się nie poddajemy. Przyspieszamy, hop, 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 hop. Ok, mamy to. Mamy to. Idziemy stać w pozycji i pracujemy łokciem. Hop. Tak? Pozycja. Hop i łokieć. Hop, łokieć, hop, łokieć. Hop. Z uśmiechem. Mocno. Mocno tu łokieć pracuje, tak? Jeśli ktoś chce, może dać sobie rękę do przodu, żeby wiedzieć, w którym miejscu ma się ten łokieć zatrzymać, tak? Hop, hop, hop. Jeszcze trochę. Hop, rozluźniamy. Powtarzamy na drugą stronę, tak? Z uśmiechem. Już tak niewiele nam zostało, aż mi smutno. Jedziemy, hop, hop. Mam nadzieję, że zrobicie ten trening dwa razy, albo nawet trzy. Tylko pamiętajcie, żeby wcześniej się porządnie rozgrzać, potem po treningu rozciągnąć. Hop, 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 hop. Jeszcze trochę. Hop, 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 hop. Ostatni. Rozluźniamy. Uwaga. Siedzimy nisko w pozycji kibadachi. Uwaga. Ręce przed sobą i uderzamy. Hop, hop. Tutaj nisko, hop. Patrzymy za ręką. Hop, hop. I możemy szybciej. Pach, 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 pach. Jeszcze trochę. Już końcowa. Hop, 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 hop. Mamy to. Ostatnie ćwiczenie. Robimy samą walkę. Z rę- sama walka na ręce. Uwaga.
Jedziemy, uderzamy ciosy proste, możemy dodać łokieć, tak? Hop, jedziemy, pach, ciach, ciach, łokieć, ciach, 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 łokieć, łokieć, ciach. Jeszcze trochę. Ostatnie dziesięć sekund. Nie podajemy się, pach, pach, pach. Cały czas, cały czas. Ostatnie. Trzy, dwa, jeden. Mamy to, mamy to. Było dwanaście ćwiczeń. Mam nadzieję, że się podobało, że czujecie małe zmęczenie. Powta- zapraszam do powtórzenia tego treningu dwa albo trzy razy. Dajcie znać w komentarzach, czy się podobało, czytajcie opisy. Mam tam różne bonusy dla Was. Dzięki za uwagę. Pa! Us.